Hejo, witam już w naszym jedenastym od-, nie, jedenasty był wczoraj. Dzisiaj jest dwunasty odcinek naszej serii Minecraftowej jeden dwadzieścia, jeden dwadzieścia jeden, co nie? No, ja już się mylę. Niestety dzisiaj z przykrym przywitaniem pan Wiesio został zabity. Przed nagraniem odcinka z mały zombiak zadźgał naszego pana. No. Trzeba będzie mu chyba jakiś grób zrobić. Dobra. Tutaj trzeba coś ogarnąć. No niestety można zostawić znicz dla pana Wiesia. Mm, I też chcemy powitać naszą, na, naszego nowego subskrybenta, naszą nową osobę, Dekarashiego, tak to się odmienia. Yy, posuń, panie, nie właśnie mi pan teraz. Na naszym kanale, dobra, zróbmy tabliczkę. Yy, kurczę, nie, no dobrze mi się. Tu. Tu i mamy sześć. I tabliczki. I tutaj. Mhm. Dobra. Trzeba jeszcze jakiś barwnik zrobić. Tutaj się to odłoży. Yy, tu crafting. Niebieski. Czerwony. Dodaję nam fioletowy. I hopa. Dobra. I chcę też pozdrowić Dekarashiego. Yy, możesz napisać w komentarzu, czy dobrze to odmieniam Dekarashi? No właśnie, chyba dobrze. Ogólnie to chyba dzisiaj sobie tak... Ej, dobra, jeśli, jak to oglądacie, to będzie sobota. No i jeśli się nie mylę, to w, no w tą sobotę, w którą będzie ten film, to późnym wieczorem chcę zrobić live'a. Jak zacznę budować dom. Domeczek. Jeśli... No tam będzie informacja, wystarczy, że będziecie mieli dzwoneczek. Ale to tak będzie koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej najbardziej. Gdzie bym się tego spodziewał. Eee, tak pomiędzy. Dobra. Mam dużo śniegu. No, sporo. Mm, idź pan mi stąd. Eee, dobra, tu trzeba dać to. Eee, to jest, to jest, to jest zgniłe mięso, to jest z tego zombiaka, który zabił nam pana Wiesia. Marchewki możecie mi tak dać, no tyle niech będzie. Tak. Porzucajmy tutaj rzeczy. I śnieżki weźmy.
A czy ja mam taką tą sadzonkę? Yy, nie mam, ale chyba też jeszcze można zasadzić brzozę. Panie, co pan mi tak włazi i wyłazi? Dirt? Dobra. Okej. No to tutaj mam plan na budowlę. Tą naszą taką sekretną dzisiejszą budowlę. Jedna ziemia. Druga ziemia. Jak się zastanawiacie, co ja tu robię, to tutaj posadzimy brzozy. Okej. I co teraz? Mm. Teraz będzie coś takiego, że zbudujemy tutaj zamek ze śniegu. Tak. To jest bardzo mi tutaj potrzebne. Tutaj będzie można zbudować. Kurczę, nie skin, nie skin, chłopie. Oczyśćmy tutaj bardziej teren. No i dobra. Tutaj zrobimy wejście. Ciekawe, czy bloków mi starczy. I hop. Dobrze to... No z jednej strony dobrze, a z drugiej strony źle to buduję. Ej, bo mi za chwilę śnieg się skończy. Dobra. Tutaj wejście. No to tu się tron zbuduje. Klasyczny, stary minecraftowy tron. O. Tak i tak. Można powiedzieć, że jakoś to wygląda. Nie to, to, to. Trzeba rozwalić. No i dobra. I tutaj zbudujmy jeszcze jedną warstwę śniegu. Hopsa. Dobra. I zobaczmy. No i też się zbuduje dach. Przydadzą się jakieś drabinki. A ty co ty robisz? Już noc? Oj, oj. A mi się wydaje, że tego. Nawet limitu dzisiaj naszego nie osiągnęliśmy. Tu jeszcze mam śnieg. Nie wiem, zróbmy na przykład drabinkę tu.
A ja się nie zgadzam na to, żeby był śnieg. Noc, a nie śnieg. Śnieg to niech se pada. Ale żeby noc, to nie, nie, nie. Według mnie zbyt wcześnie. Dobra. I tutaj <clears throat> tak. Hop, hop, hop. Hmm. Dobra. Hmm. Tu, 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 tu. Coś nierówno wyszło. Ale mamy. Teraz po drabinki. Tutaj jedna pochodnia, tu druga. Chyba że tu się zbuduje schody. Łopatą, bo śniegu mało, mało. <clears throat> Ale mnie gardło dzisiaj boli. Hop. Mamy schody. Jeszcze jakieś tu pochodnie się przydadzą. No. Co jeszcze? Mogę to przyzdobić kwiatkami? Nie, nie mogę. Chyba nie, nie mogę. Dobra, zobaczmy, co z farmy wyrosło. Dobra. Tu trzeba pochodnie. Tu. Albo można tutaj i chyba się to będzie nadal sięgało. Dobra. Zbierzmy wszystko jak leci. Hmm. Wydawało mi się, że coś spadło. Tutaj, tutaj. I trzeba zrobić jakieś ładne przedziały, bo pomieszane w tej farmie. Dobra. Buraków jak najmniej. To buraki będzie można tu posadzić. E, przyda się więcej nasion. Tutaj nie mam nasion, nie mam nasion, dobra. Tu weźmy cały zapas jedzenia, który mamy. I tu też. I tu jeszcze jeden. E, dobra. Tu można... Tu będą ziemniaki, a tu marchewki. I tak, marcheweczki się tu posadzi.
Kurczę, nie jedz, tylko sadź. Ja nie mogę. Yy, co tu jeszcze mamy? Ziemniaki się tu posadzi. No dobra, już zjedz. Nie na żartę to. I też w ogóle zostawcie mi tą mm, w komentarzu informację, czy wy na pewno chcecie tego live'a. Czy w ogóle ktoś na nim będzie. No i dobra, i tu pszenica. Pięknie. Farma cudnie zrobiona. Mhm. Trzeba chyba z... Jeśli będzie live, to będzie szykowanie materiałów tam na nasz domek i jakieś fajne wejście. Tam jest zombiak. Nie chce mi się wierzyć, żeby te małe zombiaki mi stamtąd szły. Mam nadzieję, że nie. Hopa. No i dobra. I ja tu sobie mogę pięknie na tronie śniegowym zrobić pożegnanie. To chyba było tyle z dzisiejszego odcinka, bo ja za bardzo też nie mam pomysłu. Ale na pewno i ten film będzie w sobotę, czyli jutro, bo dzisiaj jest piątek. To no, czyli wy będziecie to oglądali w przyszłości? No chyba tak. No jeśli to będziecie oglądali, to zostawcie mi opinię w komentarzu, czy chcecie wieczornego live'a. No i to było tyle z mojej strony. Narka.